Witam serdecznie Państwa na kanale Twoja Analiza. Na Facebooku jest już nas 75 osób. Serdecznie Państwa witam, serdecznie dziękuję, że jesteście tutaj ze mną i bardzo się z tego cieszę. Oprócz tego też zapraszam szanowne grono, aby móc też oglądać i przede wszystkim być na mojej grupie YouTube'owej, czyli Twoja Analiza. Serdecznie Państwa do niej zapraszam, a jak ktoś z Państwa byłby bardziej chętny coś tam się dowiedzieć, coś doradzić, coś podpowiedzieć, a może coś mnie nauczyć, jeżeli chodzi o jakąkolwiek wiedzę dodatkową, i mówimy tutaj o inwestowaniu czy tradingu, to szanownych Państwa zapraszam do grupy Discordowej i tutaj, szanowni Państwo, macie linki, czyli forum moje Discordowe, jak i strefa dyskusji na Facebooku. Chociaż jak Państwo widzieli, strefa dyskusji jest taka, że na razie jest tylko na 75 osób i tam czasem no, ktoś tam kciuka da, to już jest naprawdę no, cud świata. Tak więc zaczynamy. Dzisiaj będziemy mówić o takiej firmie InPost. Zobaczymy, co tam sobie pisze, co się dzieje, a więc idziemy. Na innym kanale, który też prowadzę, jest też taki inny. I właśnie ta analiza jest z tamtego kanału. Chciałem tylko powiedzieć, że to dawno, dawno temu, rok ponad temu była robiona analiza. To jest właśnie miejsce, gdzie była rozpoczęta analiza, czyli cena była gdzieś w okolicach 16 tutaj złotych w tym miejscu. I co ja na tym analizie tutaj Państwu mówiłem? A mówiłem, że powinien być spadek i ten spadek tutaj no, nie zaistniał taki, jaki powinien być. A ten spadek powinien być dosyć, dosyć duży, nie jakieś tam malutkie takie tutaj korekty. I jak ja tutaj zapowiedziałem, że widzę to wszystko, że cena powinna spaść do tych 8, 9, 8, 3 w najbliższym czasie. No i dosyć to długo trwało, ale jednak praktycznie od tego momentu, ile nam tu zjechało? No 40%, jak był film dawno, dawno temu nagrywany na innym moim kanale YouTube'owym, a tutaj po prostu tak sprawdzająco sobie omawiamy. No dobra, to skasujemy to wszystko. Sprawdzimy od strony, mówię, regularnej, może takiej, może najpierw tej logarytmicznej chyba. Regularnej zrobimy, tak, i sprawdźmy, co tu w ogóle w trawie piszczy, jeżeli mówimy o tej naszej firemce. <clears throat> To jakby coś się tworzyło, jakieś ORGR, czyli może jakaś tam możliwość, no, zmiany trendu ku górze. Pewnie tak, szanowni Państwo, wszystko jest możliwe ku górze. Ale pierwsze, co trzeba zrobić, To sprawdzić jakieś tutaj nasze spadki, a więc nasze spadki, nadzieje, to zobaczcie Państwo gdzieś w takim miejscu, to w tym położeniu gdzieś tutaj się działa taka sytuacja, że to spadło gdzieś na taki nam poziom, czyli to jest taki pierwszy poziom 1, 2. I będziemy sprawdzać, co tam dalej w trawie piszczy. A więc nazwijmy to, że to jakaś fala numer 1. Niech tutaj sobie zaistnieje, tu jakaś numer 2, niech sobie zaistnieje, nie widzę problemu. Aby ona tutaj, szanowni Państwo, zaistniała. I teraz to jest mój taki kwadrat, który nazywam, ja to nazywam matkę. I ta matka, ona jest przesuwana do góry. Ona musi być przesunięta do góry. I zobaczcie, czy gdzieś jest ona wybita dołem. I jedyne miejsce to jest tu wybite, a więc jeżeli jest wybita ta matka, to jest taka krótka lekcja, to tu robimy trójkę, a tu robimy co czwórkę. I to jest taka prostota. Podążaj, panie dzieju, podążaj z trendem. Nie graj przeciwko trendowi. A weź, rozpocznij pracę z trendem. A więc mamy tak, pierwszy mamy trend jakiś taki sraki, nie? To był pierwszy trend. No i ten trend, szanowni Państwo, został tu wybity. A więc jak został wybity, to gdzieś w tym miejscu zaczęło się nam pierdzielić, że powstaje nowy trend. I ten nowy trend powstał gdzieś w tym miejscu, szanowni Państwo. A więc zachodzi kolejna sytuacja, że ten trend został nam wybity. A więc no jest gra muzyka. No i ten ostatni trend, który nas powinien istnieć, to trzeci trend. Gdzieś to jest ten trend, który nam powinien być wybity. I ten trzeci trend trzeba by obliczyć było, gdzie on nam wybije. Widzicie, to jest taka bardzo prosta sprawa. No, jeżeli mówię między trójką a czwórką rozpoczyna się rajd no, świętego Mikołaja. <laughs> On podąża pięknie ku górze. No i teraz sprawdźmy, co tu się dzieje na tym walorze, które w tym miejscu. Czyli tu mamy kolejne tutaj zagranie. Zobacz, to dokładnie jest, czy nie dokładnie? No, dokładnie, no. No, a to taki jest tunel. Tunel sobie narysowaliśmy, niech se tam będzie, mi nie przeszkadza. I teraz tą wielką korektę idziemy ku górze i zobaczcie, co się działo. Tu mamy wybicie tej korekty. Wybicie tej korekty, a więc tu mamy falę numer, mówię, tu jest piątka. Tu jest piątka, a tu jest po prostu już zakończenie. Ale Przy piątkach, jak to zawsze bywa, <laughs> czasem jest tak, że coś idzie ku górze i musi z powrotem zawrócić, czyli jest A, B, C. Nieraz po piątce jest A, B, C jeszcze, więc nie jest to takie siup, siup, że już idziemy w górę. Ale żeby to Państwu udowodnić, dlaczego to tak poszło, więc skasujemy te wszystkie tutaj pierdoły. O, widzicie? Jakbyśmy to wszystko teraz sprawdzali, wszędzie się nam pchają, żeby te firemki zakładać ich. To możemy tutaj liczyć jakieś możliwości. Czyli mamy pierwsze 1, 2, tu mamy 3, 4 i tu mamy 5. I tu mamy piątkę. I ta piątka, no można by to nazwać, że to jest jakaś jedynka, jedynka impulsowa. Zrobimy to na przykład jedynkę na taki kolor, niech będzie, i może pomniejszymy do jakiejś szesnastki. Im większe to tam i tam. No to jakaś dwójka. Teraz jak złamy tą jedynkę, dwójkę, zobaczcie, co się dzieje. Jedynkę, dwójkę, czyli od dotąd masz. Zobaczcie, tu jest raz, dwa, trzy, cztery masz. Między dwójką masz 5 impulsów. I te 5 impulsów, zobacz, co się dzieje. Zobacz. To jest co? 1, 2, tu masz 3. A tu masz 4. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 5, 5, czwórka. W jaki sposób rozpoznać czwórkę, szanowni państwo, to można, musiałbym państwu to wytłumaczyć kiedyś, tak. Niedawno sam do tego doszedłem, więc <laughs> to nie jest takie, że ja tutaj wszystko wiem. Po prostu ja sam się uczę na tych wykresach, dużo czytam, dużo rozmawiam z ludźmi. Nie ma tutaj osób, które takie chętne są jak ja, żeby się jakąś wiedzą dzielić. Po prostu nie ma takich ludzi. A my teraz ten baner przekładamy w górę i zobaczcie, to jest piątka. To jest dopiero piątka. No i to jest dopiero piątka. I tu jest też ta mała piątka. I wtedy masz już pewność, że wykres został prawidłowo zrobiony. Czyli od czwórki, tu macie 5 impulsów, raz, dwa, trzy, cztery. To jest 5. Tu macie znów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. To już Państwo wiecie, że tu jest zakończona była no, piątka fala. Teraz wyjdziemy z tego i zobaczmy, co to w ogóle tu się nam wytworzyło. Czyli 1, 2, 3, 4, 5 i możemy teraz, to były niższego rzędu korekty i możemy tu rozpocząć malowanie jakiejś tam sudoka, który będzie teraz korektą wyższego rzędu, czyli będzie jedynka, a tu będzie dwójka. Gdzie ta dwójka będzie? Powiem Państwu, nie wiem, gdzie dwójka będzie.
Ale mogę Państwu mniej więcej rozczepiżyć ten mój słynny. Tu weźmiemy tak, a tu weźmiemy tak. O, to słynny weźmiemy, rozczepiżymy w nasze FIBO. I pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo. I jak to wygląda, szanowni Państwo? Jesteśmy w strefie popytowej. Jest to strefa popytowa. Taki FIBO sobie proszę sobie ponumerować. Jest to ta jest strefa popytowa. Czy ta popytowa będzie już odpowiadała temu, żeby już tutaj wchodzić, już grać, już miliony zarabiać, to nie wiem, nie wiem. Bo trzeba byłoby jeszcze sprawdzić teraz co, no, Eliota w dół. No <laughs> to nie jest takie proste, ludzie kochani. A więc patrzymy teraz od tego szczytu, mamy, która największa korekta, czyli lecimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu mamy falę numer 1 znów. To jest numer 1, jakiegoś koloru może takiego. I tu mamy falę numer 2. Tak. Czy jest tu fala numer 2? No to wypadałoby sprawdzić, czy jest tu strefa popytowa. Jest tutaj, znaczy przepraszam, to jest strefa podażowa. W tym wypadku jest to strefa podażowa i tu powinno się wychodzić w ogóle z zagrania, a nie tutaj się myśleć o dalszych wzrostach. Nie? I tu była ta strefa podażowa i gdyby ta strefa podażowa była gdzieś w tym miejscu i tu by wywaliło to, no to ta strefa podażowa by mi się już bardziej podobała, tak? No, bo ona by zanegowała, czyli byłaby to 1, byłoby tak, by tu spadło, to jest 1, 1, 2, dobra, 3, 4 i tu czwórkę by zanegowała i o, to byłoby dobre, no, czyli to byłaby tylko jakaś korekta. Ale nie ma tu negacji niczego, mamy dalszy ruch, posuwisty wzrost. I teraz proste takie patrzenie, gdzie, dokąd ten nasz film zmierza, czyli od tej kreski do tej kreski możesz sobie zmierzyć prosto i wyjdzie ci fajny tutaj poziom, gdzie wykres powinien dojść. Tak więc patrząc na ten poziom, z takiego prostego liczenia, on gdzieś wychodzi gdzieś w tym miejscu, tak? Byłby to poziom. Taki pierwszy. Ale my sobie, drodzy Państwo, sprawdzimy za chwilę, ocenimy, nie ma co się spieszyć. Trochę czasu mamy, nie? A więc tak, to mamy jakieś tutaj korekty i no lecimy od góry do dołu, to mamy tak. Czy na pewno to jest korekta? Muszę sprawdzić, bo tu coś tu.
No jest tu jakaś korekta była tak. 1, 2. Nie przebita 1, 2. 1, 2 cały czas jest ta Franca. Dopiero 3, 4. O kurde. No to tu jest, dopiero tu jest, szanowni państwo, to jest właśnie, tu jest 1. No wejdzie czy nie? 1 tu wejdzie. Robimy 16 koloru niebieskiego, a tu wyjdzie numer 2. Tu wyjdzie numer 3. Tu wyjdzie numer 4. Proste liczenie. Po prostu korekta ta 1, 2 to my tworzymy w tym miejscu. Jeszcze raz spójrz. Poszedł do dołu, mamy po to samo, nie wybite górą. To mamy niżej, nie wybite. Tu, no może delikatnie by była wybite. No ale jeszcze raz sprawdzimy. No nie, tu jest dotąd jest. Tak jest. No i lecimy, tu lecimy, niewybite. No ja bym powiedział, że to nie jest wybite na razie, bo widzę po czasie, to nie jest wybite. Takie coś to jest tylko tego. I no i tu jest 3, 4 bym to zrobił. 3 od dwójki, od tej miejsca 1, 2, 3, 4, 5. Zgodziło, zgadza by się, pięciofalowy ruch tutaj występuje. Na trójce jest prawidłowo zrobione. Ten ruch pięciofalowy zrobimy tak. No i co teraz? Co teraz wynika? No i prosta zasada, jaką ja sobie tutaj robię pomalutku. Ja sobie to odrysowuję od tego miejsca do tego. To jest taki poziom, tak, odreagowania. To jest pierwszy poziom. Złapię czy nie złapię to? Powinien być pierwszy poziom. Następnie drugi poziom to jest ten większy, czyli od cały Elliott do czwórki i przerzucimy go tutaj. Cały Elliott do czwórki i to jest ten poziom. I tak jakby my tak spojrzeli na ten mój rysuneczek. Gdzie ja tu coś widzę dobrego czy złego, to nie wiem. Szanowni moi kapacze. No, ja to widzę coś takiego, że tu może być, no może to być odreagowanie w tych właśnie cenach między 10,40 a 9,50. Jakieś tu odreagowanie może być. Natomiast Natomiast pełny ruch tej fali to jest tutaj dwójka, to jest ta fala numer 2. No myślę, że to by było dobre. No by było. Ile tu wychodzi te FIBO? Zaraz sobie zerkniemy na ten wykresik. Spójrzmy, szanowni państwo. I mi się wydaje, że to jest no bingo. No to jest dobre, no bo byłaby to naprawdę wzorowa fala numer 2. No pięknie, to by Elliot byłby, taki byłby, Eliocik byłby wycałowany między 50 a 61,8. Taki Elliot by tu wyszedł, no. Więc ja bym tu się podniecał ostro, że to jest dobre miejsce, tym bardziej, że je już wyliczyliśmy. No, może to bujnąć niżej, może bujnąć niżej do 8,87, bo pokazywaliśmy tu na całym ruchu, dotąd może dojść, więc no ja bym się na tym skupił. Dobra, ja bym się na tym skupił, ile by my mogli później zarobić, jakbyśmy tutaj się zrąbali do, no niech będzie do tego miejsca. Dobra, do tego, no nie, do tego będzie. Jakby jeszcze poszło, dobra, kurwa, zrobimy do tego, nie wiem, już nie będziemy płakać. I ile by my poszli, czyli mamy dzisiaj cenę, gdzie my mamy cenę? Już patrzę. Ile mamy cenę? Bym powiedział, tu mamy gdzieś w tym miejscu cenę. Dobra, ile by tu by my poszli? Jakbyśmy od dzisiaj kupowali. No mówię, jak kupujemy od dzisiaj, no to chcemy od dzisiaj wiedzieć. Ja tak w ten sposób robię te wykresy dla Państwa i które później możecie no, popatrzeć, czy jak te wykresy poszły, czy w ogóle coś poszło, czy nie poszło. I gdy tak spojrzymy, to jest właśnie to, dokąd wykres może nam pójść do góry. No i oczywiście ma prawo i <laughs> może pójść. Nie? Dlaczego ma nie pójść, tak? Odznaczymy tutaj strefy, te duże podażowe, czyli to jest ta strefa podażowa. <clears throat> No, odznaczymy tutaj kolor taki, no zrobimy taki czerwony. O dobra, taki. Taki, a tu największy podaż to jest będzie taka, tak? Czemu tu nie chcę zrobić takiego się koloru ładniejszego? O, tego zrobimy. Trochę inne było. Dobra, i to uciekamy z tym, bo to mi nie jest potrzebne. Dobra, to jest taka cena na dzisiaj. Uwaga, na dzisiaj. No i teraz zrobimy, ile ten wykres może nam się zrypać. Chyba może się zrypać. A więc ja tak sądzę, że tu ustawiam sobie taki pułap na pierwszy ogień, że tu byłaby zakończenie tej fali, to byłby taki koniec. Dalej, jeżeli by to dalej poszło, to od razu widzę, że to byłby taki koniec. I maksymalny koniec jeszcze może być taki. A więc, co by nie mówić na tym naszym tutaj West Padole, No to mówię, to tu jest takie miejsca są takie średnio ciekawe, jeżeli mówimy o te zejścia, ale no trzeba to też mieć na uwadze, że ten rynek, mimo że wchodzimy w bardzo dobre miejsce, to mi tu pisze. A, jutro mam interes. Czy jutro mi coś zrobisz? No Boże, ja ci wszystko, Łukaszku, zrobię. No dobra, kolega to mi tam w interesie mnie prosił, coś mu zrobić. No i teraz, szanowni państwo, to co widzicie, to jest <clears throat> 1, 2 i tu spadek. Dlaczego taka 1, 2 powstała? Ano dlatego, że przypuszczam, że ta fala to nie będzie 1, 2, tylko to będzie takie, coś się tworzyć będzie nam. Widzicie, teraz nie będę mógł, nie umiem tego teraz poprawić. 1, 2. I to, co tu się nam tworzy, bo zaraz będę tutaj zawodowcy będą zaraz tutaj napierdzielać na mnie, że jakie tu kocoboły tutaj gościu nadaje, co on tutaj mówi. No. I to będzie fala numer C, szanowni państwo, ta fala numer C, ona się będzie kończyć właśnie w tym miejscu się kończy. O. No, w tym miejscu, może jak tu, no. W tym miejscu się kończy, no. No, fala numer C. No, dokładnie to się kończy w tym miejscu, gdzie wcześniej rysowaliśmy. Już skońcowałem tą nitkę, ale to jest ta biała, która zrobiła się teraz czerwona. O, jest czy nie ma? Nie wiem, co ja zrobiłem. Jeszcze raz sprawdzę, bo namieszać to każdy lubi, ale później no idzie czy nie idzie? No, no dobrze. O, to jest to. Dobrze, to jest to. Dobra, i to jest ta fala, czyli no. No dobra. Dokładnie, dobrze, jeszcze raz zrobię to, żebyście wiedzieli już tak zawodowo, już kurczę, bo Tu jest C, no a tu jest D. No, to możemy wykasować, to możemy napisać. Dobrze. I teraz, no to co mówiłem wcześniej właśnie. To co mówiłem wcześniej, a więc to jest ta fala, to jest ta fala, tu jest nad nimi, czyli AB równa się CD. Taki jest układ. Musicie sobie zapamiętać, czyli AB równa się CD. To jest taki układ. I ten układ tutaj bardzo dobrze się nam wpisuje. A dokładnie to jest korekta ABC. Jak tu by Państwo narysować? Proszę bardzo, idzie coś w górę, powiem, tu narysuję jedno z boczku, już żebyście mogli spojrzeć, czyli tak jest raz, to jest 1, 2, 3, 4, tu mamy już 5 i zobacz, co się dzieje. Tu jest tak, raz, A, B, C, czyli tu jest A, B, C, a tu jest 1, 2, 3, 4 i tu jest 5. O, i tak właśnie no, wygląda nasza tutaj struktura, którą żeśmy tutaj rozrysowali prostym łukiem. Natomiast struktura, jeżeli mówimy o spadkowej, szanowni Państwo, to <clears throat> ona różne ma układy, a więc jeżeli coś tam wzrosło i to można być tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? No, to będzie coś takiego, a jak nie, to będzie jeszcze lepiej, to będzie tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dopiero w tym miejscu możemy zakończyć. A więc tych układów trzeba się jeszcze sporo pouczyć. Wszystko, żeby móc zrozumieć, potrzebny jest na to czas. No, na to wygląda. Więc, szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na grupę Discorda. Tam jest Akademia Traderów, gdzie będziemy się, mówię, wspólnie uczyć, wspólnie zdobywać wiedzę. Jak ktoś chce, może się tym wiedzą też dzielić. A tym, co się tak bardzo mądrują i się podśmiechujki robią, nie przejmować się, po prostu robić swoje. Będziemy się wspólnie uczyć, zdobywać wiedzę, to jest najważniejsze. A ci, co suszą zęby, bo wiecie, na tym zarabiają po 10-15 tysięcy, ten czas już się skończył, szanowni Państwo. Nie ma już tego czasu. Ja swoimi filmami doprowadziłem do tego, że przynajmniej już ta wiedza jest ogólnie dostępna, już wszędzie już zaczynają Ci, co za co chcieli kasę brać, to już o tych sprawach normalnie mówią, o trendach, o falach, o wszystkim. Już mówiono jeszcze nie tak dawno było tabu, więc mówię Państwu, no po części tam się czuję w jakiś sposób, no, usatysfakcjonowany, że no, ludzie zaczynają o tym dużo mówić. No i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Możecie się Państwo uczyć tej wiedzy, <laughs> a ta wiedza do tego doprowadza, że coraz więcej ludzi gra poprawnie w trendzie. No i później taki no, broker jak XTB 2 dni temu, no po prostu no, prezes wyłączył, jak to się mówi, no, prąd z gniazdka, żeby kurwa serwery zatrzymać. No bo wszyscy grali w jednym kierunku, shortowali czy tam i na tym zarabiali pieniądze. No i wiadomo, skrypt się odezwał, <laughs> kurna, że jak tak dalej będzie, to firma pójdzie z torbami. No i trzeba było, <laughs> jak to ja nazywam, z gniazdka wyciągnąć prąd. I no i wszystkim, kurczę, telefony i wszystko siadło. No więc no zna się te triki, no człowiek nie jest głupi, wie, jak to mniej więcej działa. No przecież to jest jak każdy biznes. No jak ty tracisz, to jest fajnie. Znaczy a jak ty zarabiasz, to nie jest fajnie. No jak im więcej ludzi będzie po prostu zdobywało wiedzę tą właściwą do pracy nad akcjami i tak dalej, to myślę, że wyniki będą jak najbardziej stosowne. Pokazałem na początku filmu, z dawnego filmu, który ponad rok temu nagrałem na ten temat i pokazałem, dokąd mogą być maksymalne spadki. Ja tego waloru nie rozgrywałem w ogóle, bo jeżeli coś takiego widzę i dużymi spadkami, i to nie jest dla mnie. I to jest tutaj definicja tej inwestycji, że jesteśmy w strefie właśnie tej wartościowej, popytowej, ale uwaga, ale może być zawsze jeszcze lepiej, a to jeszcze lepiej to jest właśnie to jest strefa postrach popytu, gdzie na tym postrachu popytu, uwaga, no można tutaj z zawału dostać i tu w większości osób w tym miejscu właśnie, czy to ja, czy ty, no nieraz no, psycha nie wytrzymuje, pozbywamy się tych akcji, pozbywamy się no, wszystkiego, wolimy chociaż trochę złapać to, co się zaoszczędzi. No i jest taka sytuacja, że to zaczyna odwracać. Takie coś nie dzieje się na dźwigniach, bo na dźwigniach nawet jeżeli coś fajnie spada i tu masz reakcję, że pójdzie w górę, a dużo osób trzyma, no to oni jeszcze kurwa spuszczą podwójnego dnia <coughs> i żeby cię wyrżnąć, a jak nie, to jeszcze poniżej dna. Po prostu i póki ludzie mają kasę, jakiś zakład, że pójdzie wszystko w górę, a idzie wszystko w dół, to mówię, to broker wyciśnie nawet ostatnią stówkę twoją, byle tylko zarobić. Tak więc takie jest moje zdanie. Ja tego zdania nie zmieniam na ten temat. Nieważne, czy to jest broker taki, czy taki.
Uważam, że no to jest normalny biznes, gdzie po prostu no, ktoś musi być bardziej chytry i bardziej mądry. No i tyle. No, jeżeli ktoś jest na tyle biegły w te tematy i ma psychę mocną, na pewno da sobie radę i jakieś tam fajne pieniądze na tym zarobi. A więc wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Proszę pamiętać, że to nie jest porada inwestycyjna, nie jestem żadnym radcą, ani doradcą, ani analitykiem giełdowym, tak. Są to tylko moje takie, mówię, jakby to powiedzieć, pogadanki z tobą i no, przyzwolenie na to, i czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół. Jak ja to widzę, no ty możesz widzieć to inaczej. Rynek może to widzieć też inaczej. No i po co masz później mieć do mnie pretensje, więc jeszcze raz jest ustawa, która no, mówi mi wprost, że ja mówię, że nie jestem żadnym radcą ani doradcą, żebyście Państwo wiedzieli. Po prostu jest to taka stricte wiedza naukowa, żebyśmy się pouczyli razem, podebatowali na temat różnych wykresów i fajnie, fajnie, myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę. To do następnego odcinka, cześć.